Cześć, witajcie. Na początku chciałem przypomnieć oczywiście o konkursie, który nadal trwa. Link w opisie oraz u góry w prawym górnym rogu tego filmu. Ale Meksyk, monety trzeciej RP, pierwsze roczniki. Moi drodzy, ceny powalają. 1 grosz, 30 zł na kup teraz. Nakład dość spory, 29 milionów 140 tysięcy sztuk. Na kup teraz może być już Twoja za 30 zł. Ceny są oczywiście, moi drodzy, uśrednione. Nie są to najwyższe ani najniższe ceny. 2 grosze. Rocznik 90. Tutaj nakład 34 miliony 400 tysięcy sztuk. Ceny naprawdę coraz wyższe pierwszych monet po denominacji. Naprawdę ceny powalają. Ale Meksyk. 5 groszy. Nakład 70 tysięcy. 70 tysięcy. 70 milionów. <laughs> 240 tysięcy. Moi drodzy, jeśli ktoś teraz by chciał zakupić, no to komplet na dodatek menniczych monet jest to 1700 zł. 10 groszy, rocznik 90, nakład 43 miliony 55 tysięcy. I tu już coraz wyższe te ceny. Pamiętam, jak jeszcze te 10 groszy szło kupić za 50 zł. Następną jest oczywiście 20 groszy, rocznik 90. I tutaj mamy, moi drodzy, 25 milionów 100 tysięcy sztuk nakładu. Oczywiście jest to nikiel. 1 grosz, 2 i 5 groszy jest to mosiądz, jak to się nazywało, momencik, manganowy. O, teraz sobie wspomniałem. No i 50 groszy. Tutaj już cena jest dość wysoka, 275 zł. Przy nakładzie tak naprawdę 29 milionów 152 tysięcy sztuk. To jest mniej więcej tyle samo co 1 grosz. A cena już tutaj mamy dość ładną, 275 zł.
No i najdroższa z tych wszystkich monet jest to 1 zł, 90 rok, 20 milionów 240 tysięcy nakładu. I tu już trzeba szykować minimum, moi drodzy, oczywiście na kup teraz, 6 stówek, no. Ale to nie są mennicze tak do końca, no. Takie -1, o. No i mamy 2 złote. Pierwsza moneta z bimetalu. Tutaj też mamy ładną już cenę za 2 złote w dość sporym nakładzie, bo 79 milionów 644 tysiące sztuk. No i ostatnia moneta, z którą się teraz zobaczymy, jest to 5 zł, 94 rok. No i moi drodzy, tutaj jest podobna sytuacja jak do 2 zł. Choć 2 zł jest droższy, bo kosztuje 235 zł, a 5 zł za 120 zł można sobie zakupić na kup teraz. Nakład bardzo duży, 112 milionów 896 tysięcy 33 sztuki. Ojej. Także jakby ktoś reflektował sobie zakupić, na Allegro oczywiście bez problemu można dostać mennicze monety. Zajrzyjmy do katalogu, co mówi katalog o cenach. No i oczywiście jak zwykle katalog i życie zupełnie dwa różne bieguny. Momencik, przesunę sobie tutaj, bo mi tu statyw przeszkadza. O. Zobaczmy, 2 grosze. No i nie widać ceny. Momencik. Muszę rozłożyć. Zerknijmy teraz. No i oczywiście cena śmieszna wedle katalogu. Co innego życie. 5 groszy i 10 groszy także cenowo aktualnie odbiegają od katalogu, jeśli chodzi o zakup na kup teraz na Allegro. No i zerknijmy sobie teraz na 20 groszy. Też tutaj w ogóle ta cena nie pasuje. 138 zł, a to co stoi w katalogu, tak samo 50 groszy. 275 zł, moi drodzy, za 50 groszy. 1 zł, no to już w ogóle nie pasuje. 2 zł, no też nie pasuje.
Momencik, niech sobie przewrócę, no te 5 złotych za daleko. No, jeszcze momencik. Gdzie jeszcze dalej? Tu. No i mamy 5 złotych. Nakład 112 milionów, prawie 113, 50 złotych. No za 50 złotych już raczej nikt nie chce sprzedać takiej monety. 120 złotych, kup teraz, mennicza moneta. Także co tu dużo mówić. 1700 złotych, ale Meksyk. Jest to naprawdę wysoka cena za monety obiegowe. Dziękuję, do zobaczenia, cześć.